W Ładnej trwa rozbudowa szkoły. Będzie ona miała trzy kondygnacje, parter, pierwsze piętro oraz drugie piętro, ponieważ Ładna jest jedną z miejscowości, która też prężnie się rozwija, w związku z czym potrzebujemy miejsc w szkołach, potrzebujemy oddziałów przedszkolnych i w tej rozbudowie przewidujemy miejsce na dwa oddziały przedszkolne, przewidujemy dwie sale dydaktyczne, jedną salę komputerową wraz z wyposażeniem, stołówkę, świetlicę. Oczywiście wszystko jest, też będzie dobudowana winda dla niepełnosprawnych. Także szkoła zyska i mam nadzieję, że na następnych kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt lat wszystko będzie przygotowane już we współczesnym standardzie. Bo to, czego najbardziej tutaj też brakowało oprócz miejsca, bo, bo coraz ciaśniej jest w szkole, to stołówka. I będzie stołówka, także nie trzeba będzie dowozić posiłków, już będzie wszystko na miejscu i już szkoła została przekształcona w szkołę wraz zespół szkolno-przedszkolny, w związku z czym mieszkańcy Ładnej będą w tym miejscu mogli od najmniejszych, znaczy od najmniejszych, najmniejszych to w żłobku, ale tutaj już od przedszkola, czyli każde dziecko, które skończy dwa i pół roku, będzie przyjęte i później będzie mogło kontynuować naukę aż do ukończenia ósmej klasy szkoły podstawowej. Całość inwestycji kosztuje na ten moment pięć milionów trzysta czterdzieści dwa tysiące. Nie byłoby możliwe realizowanie tej inwestycji, gdyby nie rządowe pieniądze z serii Polski Ład, w której kwocie ponad cztery i pół miliona dofinansowywują tą inwestycję. Inwestycja w Ładnej to nie jedyna inwestycja, którą prowadzimy. Mówimy o takich inwestycjach wielkogabarytowych i bardzo chłonnych pieniędzy na wielkie kwoty. Kolejną to jest inwestycja w Szynwałdzie, gdzie mam nadzieję, oczywiście umowy mamy do końca listopada, natomiast wszystko wskazuje na to, że koniec sierpnia, może wrzesień, inwestycja ta się zakończy. Również finansowana z Polskiego Ładu, pieniędzy rządowych. Bez nich nie moglibyśmy tej inwestycji finansować i realizować. Na ten moment szacujemy, że całość wyniesie około dwunastu milionów złotych, ponieważ i teren, i dodatkowe wyposażenie, które tutaj chcemy wyposażyć, troszeczkę przekracza wartość tą pierwotną, którą zakładaliśmy. Natomiast wartość dofinansowania to jest prawie dziesięć milionów złotych, gdzie otrzymujemy pełnowymiarową halę do piłki ręcznej z trybunami, z antresolą, halę, salę fitness, no, też do, bądź też do innych możliwości innego wykorzystania, dwie sale dydaktyczne, sale, gabinety specjalistyczne, także oczywiście z przewiązką wszystko będzie połączone w jednym kompleksie, tak żeby nie trzeba było wychodzić, ubierać dzieciaków, młodzieży. No i szykujemy się już w tym roku na otwarcie.